Dzień dobry. Dzisiaj przedstawię Państwu obrzędy wigilijne oraz opowiem, jak dawniej obchodzono Boże Narodzenie i Dzień Świętego Szczepana. Najbardziej uroczystym dniem w roku była i jest nadal Wigilia Bożego Narodzenia. Do niedawna dzień ten w obrzędowości ludowej miał szczególne znaczenie. Wierzono wówczas, że zmarli przybywali na ziemię i świętowali wspólnie z żywymi. Jeżeli komuś przydarzyło się tego dnia nieszczęście, to mogło się ono powtórzyć w ciągu całego roku. To też tego dnia dzieci musiały być bardzo grzeczne, a gospodyni, aby była zawsze pracowita, przez cały dzień nie mogła usiąść. Gospodarz również musiał coś robić. Przeważnie zajmował się bydłem, nie mógł siadać, aby w czasie żniw nie był leniwy. Młode dziewczyny ciągle chodziły do studni, aby zobaczyć w odbiciu wody swoją miłość. W ten dzień przywiązywano wielką wagę do kichnięcia, zwłaszcza z rana. Gdy kichnęła dziewczyna, do gospodarstwa miała przybyć cieliczka. Jeżeli kichnął chłopak, byczek lub źrebak. Powszechnie przywiązywano wielką wagę do tego, kto w Wigilię pierwszy odwiedzi dom. Jeśli pierwsza przybyła kobieta, znaczyło to, że na wiosnę wylęgną się same kokoszki. Jeśli mężczyzna, to koguty. Natomiast w wielu innych okolicach odwiedziny nie były dobrą wróżbą. Wróżyło to plotki przez cały rok, a nawet śmierć lub chorobę kogoś z domowników. Cały dzień wigilijny upływał na przygotowaniu wieczerzy, czyli pośnika, i odpowiednim przybraniu izby. Najstarszym tradycyjnym przybraniem izby była jutka. Był to ścięty wierzchołek sosenki lub jodełki, zawieszony u tragarza.
Przybierano ją światami i pieczywem w formie zwierząt i ptaków. Światy to klejone z okrągłych, wyciętych kolorowych opłatków kule, które w późniejszym okresie zawieszano u powały jako samodzielne ozdoby. Miały one znaczenie też wróżebne. Od ich stanu, w jakim przetrwały do Wielkanocy, wnioskowano o urodzajach. Jeżeli świat został zniszczony przez muchy i pająki, wróżyło to mokre lato i nieurodzaj. Jeżeli przetrwał mało zniszczony, oznaczało to ładną pogodę latem i udane zbiory. Inną formą świątecznej dekoracji, która pojawiła się już do, pojawiła się dość, dość późno, były pająki. Wykonywano je z bibuły, słomy, fasoli i wieszano je również u powały. Najpóźniejszą ozdobą była choinka. Zwyczaj jej strojenia przywędrował do Polski z Niemiec w dziewiętnastym wieku, a u nas na Rzeszowszczyźnie zaczął przyjmować się na początku dwudziestego. Do wieczerzy wigilijnej siadano w chwili pokazania się na niebie pierwszej gwiazdy. Wszędzie na stole rozścielano siano, a także rozsypywano ziarno, aby zapewnić urodzaj w nadchodzącym roku. Pod stołem układano słomę, żeby krety nie grasowały, żelazo, na przykład sierp albo kawałek brązu, to symbol był twardości, mocy, zdrowia i wytrzymałości. Potraw natomiast wigilijnych, wigilijnych mogło być siedem, dziewięć lub dwanaście. Podawano je w dużych misach, z których jedli wspólnie wszyscy domownicy. Wieczerza wigilijna, czyli pośnik, przebywała w skupieniu i powadze. Spożywaniu każdej potrawy towarzyszyły zabiegi mające na celu sprawdzenie urodzaju rośliny, z której potrawa była przyrządzona. Był zwyczaj kładzenia opłatka pod każdą miskę z potrawą wigilijną. Jeżeli opłatek przykleił się do miski, wróżyło to urodzaj danej rośliny. Przy spożywaniu barszczu domownicy brali się za głowy, mierzwili sobie włosy i wołali: wiąż się, Żydko, wiąż. Przy jedzeniu ziemniaków wiążcie się, ziemniaczki, jak kocie łby. A natomiast przy spożywaniu kapusty należało zachować spokój i nie trząść łyżką, bo by kapusta oblatywała z liści. Obowiązywały również zakazy, na przykład w czasie spożywania Wigilii nie wolno było pić wody, żeby czasem wróble nie dziobały pszenicy.
Gdy dziewczęta yy, chciały szybko wyjść za mąż, musiały jeść na stojąco. Dużą wagę przywiązywano do osób siedzących przy wigilijnym stole. Jeśli była ona nieparzysta, wróżyło to śmierć któregoś z domowników. Również ten, którego cień nie padł na ścianę, miał umrzeć w ciągu roku. Więc starano się tak siadać do stołu, aby każdy miał swój cień. Po wieczerzy gospodarz rzucał słomę na tragarz i ile ździebeł zostało za belką, tyle kop zboża można było spodziewać się w najbliższym roku. Natomiast gospodynie wychodziły przed dom i obserwowały niebo. Niebo gwieździste było dobrym znakiem, bo kury miały nieść dużo jaj. Później kolędowano i całymi rodzinami szło się na uroczystą pasterkę. Wszystkie te licznie różnorodne obchody dnia wigilijnego, wszystkie związane z tym wierzenia, zwyczaje, obrzędy, a zwłaszcza praktyki ludowe i magiczne z biegiem czasu niestety uległy zmianom. Obecnie dnia tego nie obchodzi się już z taką tradycją i z taką obrzędowością. W dzień Bożego Narodzenia nie wolno było wykonywać żadnych prac. Zakaz obejmował takie nawet czynności jak czesanie się, przeglądanie w lustrze czy krojenie chleba. Nie sprzątano także izby, w której leżała słoma pozostawiona po wigilijnej kolacji. Dozwolone było jedynie karmienie inwentarza. Dzień Bożego Narodzenia rozpoczynany był od udziału w porannym nabożeństwie. Upływał w atmosferze powagi, spokoju i skupienia. Po powrocie z kościoła odpoczywano. Posilano się świątecznym jadłem, no głównie mięsem i ciastem. Po południu nie wolno było kłaść się na ławie ani na łóżku, żeby nie waliły się, nie wyległy zboża ani len. W tym dniu świętowano w rodzinnym gronie, nie składając nikomu wizyt, nie wychodząc poza obejście. Wychodzono jedynie do kościoła. Zwyczaj taki tłumaczono tym, że Pan Jezus chodzi tego dnia po kolędzie i mógłby kogoś w domu nie zastać. To też wsie wyglądały jak wyludnione, a ożywiały się dopiero późnym popołudniem, kiedy zaczynali chodzić kolędnicy. Obecnie zakazy te nie są już tak przestrzegane rygorystycznie jak w przeszłości. Dotychczas jednak pierwszy dzień Bożego Narodzenia spędza się w spokojnym i uroczystym nastroju i zwykle w gronie najbliższej rodziny.
Dzień Świętego Szczepana otwierał zwyczajowo czas zabaw i poczęstunków. W dniu tym rozpoczynały się obchody kolędnicze, trwające niegdyś aż do Matki Boskiej Gromnicznej, czyli do drugiego lutego, a niekiedy do końca karnawału, czyli zapustów. W ten dzień już o świcie, a nawet po północy dziewczęta zamiatały z podłogi słomę leżącą od Wigilii, aby rano, gdy przyjdą śmieciarze, izba była uprzątnięta i czysta. Od wczesnego rana chodzili po domach śmieciarze. Byli to zwyczajni despetnicy, którzy robili pannom na złość i wyprawiali w domach rozmaite figle. Lub też kawalerowie, których odwiedziny były jednoznaczne z oświadczynami. Jeżeli śmieciarz zastał izbę nieuprzątniętą, panna musiała okupić się wódką. W przeciwnym razie narażona była na wstyd i pośmiewisko całej wsi. Śmieciarz, gdy przychodził w zaloty, przynosił ze sobą wódkę. Po przypiciu do ojca i matki dziewczyny pytał o zgodę. Jeżeli ją otrzymał, w kilka dni później przychodził z drużbą i omawiali zaślubiny. Śmieciarze, despetnicy, pannie, która była wybryśna, wybierała w tańcach, była dumna czy nie chciała zadawać się z biednymi chłopakami, wysypywali ścieżkę od drogi do domu słomą. Taka panna ze słomianą drogą była pośmiewiskiem dla ludzi, którzy rano szli do kościoła. Robiono pannie również śmieciarza. To jest taką kukłę przebraną za mężczyznę i zawieszano na drzewie lub kalenicy dachu. W kościołach tego dnia święcono owies, który później mieszano z ziarnem przeznaczonym na zasiew. Dzień Świętego Szczepana był również uważany za patrona koni. Gospodarz wyprowadzał tego dnia konia i jeździł na nim galopem. Miało to zapewnić koniowi zdrowie i siłę na cały rok. Obecnie Dzień Świętego Szczepana jest dniem odwiedzin i wizyt, spotkań i przyjęć, również przyjęć weselnych. W tym dniu bowiem zwyczajowo zawierane bywają związki małżeńskie.